Włączam. Pojawiła mi się dioda, która informuje mnie o tym, że jesteśmy teraz, jest włączony komputer Z X osiemdziesiąt jeden K, czyli oczekuje wprowadzenia jakiejś komendy. Generalnie tu jeśli mamy K, czyli komputer oczekuje komendy, jeśli zmieni się na L, czyli wprowadzamy no, jakiś parametr dane. Dobrze, i teraz spróbujemy sobie, spróbujemy sobie uruchomić. Mieliśmy to zaraz, to mieliśmy w tym, nie, tu mamy Z X osiemdziesiąt w tym katalogu A A, a tu mieliśmy Z X osiemdziesiąt jeden i tu mieliśmy ten plik z rozszerzeniem P i P osiemdziesiąt jeden przekonwertowany. Zobaczmy, czy nam się uruchomi ten i ten. Dobrze? I tak. Plik, otwórz, gry, gry Z X osiemdziesiąt, tu gry, tak, Z X osiemdziesiąt, breakout i Z X osiemdziesiąt jeden. Tu mamy P. Zatrzymamy. I teraz ładujemy grę na Z X osiemdziesiąt jeden. Jak, jak mówiłem wcześniej, klawiatura jest troszkę inna. Generalnie cyfry, litery są w tych samych miejscach, ale komendy już nie. I z tego, co pamiętam, load tak, jest pod J, J, load i to nam nie wystarczy, musimy jeszcze yy, cudzysłów. Jest pod literą P z shiftem, shift i P. Raz, dwa. I tą komendą ładujemy dowolny plik. Podobnie jak w Spektrumie. I teraz new line zatwierdzamy i play. Ładujemy. Tu dość pasek nam się dość szybko przemieszcza, bo to nie jest taka duża gra. Zobaczymy, czy nam się załaduje. Nie. Nie. Chyba nie załadowała się, mi się wydaje. Zobaczymy komendę run, enter. Nie. Chyba jakiś błąd. Chyba jakiś błąd. Zdarza się. Zresetujemy.
Teraz spróbujemy otworzyć plik z rozszerzeniem P osiemdziesiąt jeden. Zatrzymamy i teraz tak, wpisujemy komendę load z klawiatury Z X osiemdziesiąt jeden. To mamy pod, na ściągę spojrzę, pod J, load i dwa razy cudzysłów, Shift i P. Raz, dwa. Dobrze. I teraz new line, zatwierdzamy i play. Coś nam się ładuje. Zobaczymy. Jeszcze chwila i już dojdzie nam do końca. K. Widzę K, zobaczymy. Run. Nie. Coś jest nie tak. Coś jest nie tak. Nie wiem, czy z plikami, czy z konwersją. Zresetujemy. I może zróbmy w ten sposób. Ja tu mam katalog Z X osiemdziesiąt jeden. No, tak jak tu widzimy, tu jest sporo gier. I to są obrazy chyba z, roz-, tak, z rozszerzeniem P. Tak. Z rozszerzeniem P. No i teraz może sobie zaraz tu stwórzmy, jesteśmy w Z X osiemdziesiąt jeden. To w zasadzie tu możemy przegrać sobie pliki do konwersji. Tu mamy Asteroids, Asteroids. Nie wiem, coś może sobie wgramy, może, może Space Invaders. Mamy tu kilka wersji. No dobrze, weźmy na przykład ten. Rozpakuj nam. Nie, to nie jest spakowany plik, to jest katalog. Tu możemy sobie normalnie przegrać. Space Invaders. Może weźmy sobie jakiś, nie wiem, Zombies? Dobra. Może być. Nie wiem, zobaczymy.
Zobaczymy, co tu jeszcze możemy wziąć. U F O. Valley of Death. No zobaczmy. Nie wiem. Nie kojarzę. No ale zobaczmy. I teraz konwertujemy te pliki. Chwytam plik, puszczam. Tu nad programem do konwersji. Następnie drugi. I trzeci. I teraz spróbujmy je załadować. Tu Space Invaders dziewięćset trzydzieści dziewięć kilobajtów najmniej. Będzie nam się krócej ładował. Dobra, odpalamy V L C. Plik otwórz i teraz gdzie to jest? Gdzieś to jest wcześniej. Z X osiemdziesiąt osiemdziesiąt jeden gry Z X osiemdziesiąt mamy Space Invaders, otwórz. Zatrzymajmy. Tak. Teraz komenda load mamy pod J, J i dwa razy cudzysłów. New line i play, ładujemy. Gra nam się ładuje, przesuwa się. Zobaczymy, czy wszystko się dobrze załaduje. Zdarzyło mi się, że ściągnąłem z internetu pliki gotowe wave'y i żaden nie chciał działać. Także nie wiem, przyczyna jest może w formacie pliku, w sposobie konwersji. Zaraz sobie zobaczymy, podejrzymy te wave'y za chwilę, jak one, jakie one mają parametry. I tu mi się znowu nic nie załadowało. Nie, jest. Ok. Oj, coś tu chyba, coś tu chyba. A jeszcze raz wpiszemy run. Tylko jak tu sterować, to ja nie wiem. Tu przesuwamy.
Game over. Coś nam się udało uruchomić. Tu Shift i rob o, Shift i rob out. Kasujemy ścieżkę. Dobra. No i komenda run. Run jest pod R. Tak samo jak Z X osiemdziesiąt. Jak my tu strzelamy? Dobrze, tu strzelamy. Tylko jak się teraz przesuwamy? Uuu, on nam tu wywołuje komendy. Jeszcze raz weźmiemy run i new line. Tu już którymiś przyciskami się przesuwałem, ale nie wiem którymi. Nie mogę, nie pamiętam. Jeszcze raz weźmy R, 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 run, new line i teraz tu strzelam dziewiątką. Teraz jak ja się mogę przesuwać? Aha. No, nie sprawdzałem tego wcześniej, dlatego sterowania. O. No dobrze. Widać, że gra działa. Spróbujmy wgrać następną. Kwestia przećwiczenia sterowania. Plik otwórz i zombie, zombie. Mamy zombie, spróbujemy. I tak, komenda load pod J, J i dwa razy cudzysłów. New line i play. Ładujemy. pięćdziesiąt osiem sekund. Tutaj z prawej strony widzimy. Oczywiście można wgrywać wave'y, tak jak ja z komputera, z komórki, z jakiegoś odtwarzacza M P trzy. Program nam się ładuje. Ciekawe, czy nam wejdzie.
Tak jak widzimy, Z X osiemdziesiąt mieliśmy ciemny ekran. Tu podczas ładowania paski się pojawiają. Czy to dobry znak? Okaże się zaraz. Trzeba się trochę przyzwyczaić, ponieważ ten komputer nie ma dźwięku i no jest. Dobrze, nie będziemy tu wnikać. Klawiszy kierunkowej, aby, aby się poruszać. Aha, tu jestem. No dobrze, już jest po mnie. Uuu, uhu, uuu. Ta partia trwała dosyć szybko. I teraz co tu wcisnąć? Chyba klawisz kierunkowy jakiś. O. No nie chciał mi się do dołu przesunąć? Gdzie ja jestem? Aha, już wiem, gdzie jestem. No widać, że gra działa, ładuje się. Tylko dokładnie jeszcze nie wiem, jak się nią steruje. Uciekam, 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 nie zdążyłem uciec. No dobrze. Zresetujemy sobie komputerek. Widać, że wszystko weszło. Tu mamy jeszcze Valley of Death. To jakaś większy plik, ponad trzy megabajty. A załadujmy go. Pod J load i Shift P dwa razy cudzysłów. I teraz new line, zatwierdzam. Zaraz, zaraz, chwilę, chwilę. Ja muszę, muszę najpierw plik do V L C wprowadzić. Mamy go i teraz tak. New line zatwierdzamy. I teraz play. Plik jest odtwarzany, zajmuje ponad dwie minuty.
Tak, ja te pliki do Z X osiemdziesiąt znalazłem stronkę, na której kilka gier jest. Zamieszczona jest zamieszczony link do niej poniżej filmu. Pliki do Z X osiemdziesiąt jeden akurat ściągałem z chomika. Dosyć dużo znalazłem. No ale wszystkich jeszcze nie sprawdzałem. No wszystkich nie da rady, bo to bardzo dużo ich jest. Ale jak ktoś ma ochotę i czas, tu akurat tych plików, tych gier, które teraz uruchamiam, akurat wcześniej nie sprawdzałem, nie uruchamiałem. No zdarza się, że coś po prostu nie wiem, czy nie wyjdzie, czy coś nie pasuje i dany, dany program czy gra się załaduje z błędami. Wspomniałem o formacie pliku wav. Z tego co pamiętam, powinien być mono, ośmiobitowy i częstotliwość częstotliwość dwadzieścia tysięcy herców. Nie pamiętam, zaraz zobaczymy, któryś z tych plików sobie podejrzymy, jakie ma właściwości. No tu jeszcze trochę nam zostało. Jeszcze około dwudziestu sekund. Na razie nie chcę sprawdzać tego pliku, żeby nie, nie było jakichś może zakłóceń przy odtwarzaniu. Niech on nam się załaduje cały. Jeszcze chwila. No dobrze. Dobrze. Hmm. Ciemny ekran. Aha. Zaraz przejdziemy do gry. Coś może nam się uda tutaj dojść. Tak, yy, zaraz, gdzie plik? Yy, informacje o pliku. Yy, zaraz, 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 zaraz. Nic tu nie widzę. Może odtwórzmy ten, zaraz odtwórzmy go i pauzę naciśnijmy i powinien on być teraz.
Tutaj w podglądzie informacja o pliku jest mono, kanały mono, osiem bitów i próbkowanie dwadzieścia dwa tysiące pięćdziesiąt herców. No tak właśnie myślałem, około tam dwudziestu tysięcy. I to jest chyba taki standard, w jakich powinny być te pliki nagrywane, żeby nie było problemów. Dobrze. Tu stop. I teraz uuu, o co tutaj chodzi? To by trzeba było chyba instrukcję. L D R. No dobra, L. L. Widzę, że gra działa. Fire. Uuu. Znowu fire? Ktoś do nas strzela? Znowu ogień? Ktoś do nas strzela? A tu I. Weźmy A. Nie wiem, nie chcę na razie wnikać tu w sterowanie, tylko chciałem pokazać, jak wgrywać gry. O, że wciśnijmy może D dla odmiany. A, B. A. Nie będziemy może wnikać, może nie będziemy wnikać już w tę grę. Czyli tak jak widzimy, reset, konwersja działa. Na początku nam się nie udało przekonwertować dwóch plików. Trudno mi powiedzieć dlaczego. No trzeba próbować. Trzeba się trochę pobawić. Ten programik, na dole pod filmem jest link. Należy umieścić na pulpicie i po prostu przeciągać plik z rozszerzeniem O lub P. P osiemdziesiąt jeden. Tu próbowaliśmy wcześniej, ale coś nam nie wyszło. Nie wiem, może też konwertuję. Kwestia sprawdzenia. Może jeszcze sobie jeden, może jeszcze jeden jakiś taki znany, znany jakiś program, jakiś może. Jakie to są znane gry? Może jest bardziej Asteroids? Asteroids? No dosyć znane.
Hmm, może po prostu Pac-Man. O, Z X osiemdziesiąt jeden Pac-Man. Mamy tu Pac-Manów trochę. No weźmy sobie powiedzmy tego. Kopiuję do tego katalogu i sobie go przekonwertujmy. Pac-Man. Przeciągam i puszczam. Uruchom. Jest. Pojawił nam się wav. Ponad dwa megabajty. Dobrze, odtwarzamy. Plik. Otwórz. Pac-Man. Jest. Otwórz. Zatrzymamy, bo musimy yy, najpierw wydać komendę, yy, czyli J load i shift P P, czyli dwa razy cudzysłów. Zatwierdzamy new line i play, ładujemy. Tak jak mówiłem, komputer no mi się na przykład bardzo podoba. Tutaj góra jest przejrzysta, plexi, widać wszystkie układy, naprawdę wygląda to fajnie. Tu jedynie ten przycisk reset, który tu mamy, no dziurka wywiercona i patyczkiem sobie resetujemy. Ten przycisk reset trzeba tu przenieść. Tu, tak jak mówiłem, zworka odnośnie zmiany kolorów, czarny, biały, tu z boku i wtedy już będzie wszystko w galancie, że tak powiem. Naprawdę niby prosty komputerek, ale czas przy nim płynie bardzo szybko. Gry są naprawdę fajne, wymagające. Chyba jakiś czas temu grałem w grę Gomoku i naprawdę no, ogrywał mnie komputerek. No może się nie skupiłem za bardzo, a może po prostu jest taki dobry. Albo ja taki słaby. <laughs> No dobra. Gra już nam się tu zaczyna wgrywać do końca. Już kilka sekund zostało. Dobra. Pod L run i zobaczymy. Coś się pojawiło, czyli chyba załadowała się dobrze.
No dobrze, zobaczymy, bo już chyba zaczyna w kółko lecieć. Uuu, uuu. Sterowanie. Sterowanie. Siódemka Y J. Siódemka. Siódemka. Spróbujmy coś tu zagrać. Siódemka tu. Y. O, właśnie, trzeba Y tu. Siódemka Y tu i J. I J tu. Siódemka Y tu i zero tu. Dobra. Siódemka Y i J i zero. Co? No S. Zaraz jedyneczkę wciśniemy jeszcze. No chyba nie doczytałem instrukcji, ale to jest coś podobnego do podobnego do Pacmana. No przecież wgrywaliśmy Pacmana. Ale pięć klawiszy do sterowania to chyba jakiś bardziej zaawansowany. Ja, albo ja tu źle. Dobrze jest. Hmm, tu mamy oznaczenia. Player, food i tak dalej. Tu chyba poziom mi się wydaje. Tu jest jeden lub dwa poziom. siedem Y, siedem Y jest siedem Y i J zero. siedem do góry, Y. No dobra, spróbujmy. Dobra, dwójkę wciśnijmy. Jest, przesuwamy się do góry, Y w dół i tu w prawo. No, czyli idziemy tu do góry. O, to kwestia.
Uuu. Aha, dobra. Zjadł nas. Czyli widzimy, że to jest jakaś odmiana Pacmana. Wgrała nam się ładnie. Kwestia dojścia, pobawienia się. Resetujemy. I jesteśmy w Basicu Z X osiemdziesiąt jeden. Mamy K, oczekuję na komendę. No dobrze. Tu to są właśnie, to są gry tutaj. To, co przewijam w Z X osiem, pod Z X osiemdziesiąt jeden, dość sporo ich jest. Te, które konwertowaliśmy. Pod Z X osiemdziesiąt też trochę ich tu jest, ale mniej. No może trochę trzeba poszukać po internecie, pod-, pogrzebać. I tak jak mówiłem, Z X osiemdziesiąt z rozszerzenie O, Z X osiemdziesiąt jeden rozszerzenie P i P osiemdziesiąt jeden, no nie wiem, z P osiemdziesiąt jeden bym musiał jeszcze też zobaczyć, czy to, czy to da radę przekonwertować, czy nie. No, dziękuję wszystkim za uwagę. Myślę, że odcinek ten, który nagrałem, komuś się przyda, ktoś się zainteresuje. Komputerek jest ciekawy, fajny, bardzo, bardzo wciągający. To na pewno. Dziękuję bardzo.